Wracamy do historii chorego na ataksję rdzeniowo-móżdżkową rodzeństwa Witkowskich z Jeleniej Góry. Rodzina zbiera pieniądze na drugi przeszczep komórek macierzystych w Indiach. Na koncie Marleny jest już połowa potrzebnej kwoty, ale termin wyjazdu coraz bliżej. Dorota Kaczor.
To nie Mount Everest, a jedynie Góra Szybowcowa w Górach Kaczawskich. Dla chorej na ataksję rdzeniowo-móżdżkową Marleny taki spacer to ogromny sukces. Jeszcze kilka miesięcy temu nie mogła samodzielnie wychodzić z domu. O spacerach po górach nie mogła nawet marzyć.
Weszłam, co było niemożliwe.
Mama jest dumna?
Bardzo, bardzo się cieszę, że może cieszyć się tym życiem.
Ataksja rdzeniowo-móżdżkowa to choroba genetyczna. Cierpi na nią ojciec rodziny. 3 lata temu okazało się, że choruje na nią również Marlena i jej 23-letni brat. Świat rodziny runął.
Nie mogę patrzeć, jak cierpią. Zwłaszcza mąż. Jest coraz gorzej i tak naprawdę nie ma dla niego nadziei w Polsce.
Nadzieja na powstrzymanie choroby pojawiła się za granicą. Konieczny był przeszczep komórek macierzystych. Takie zabiegi wykonywane są m.in. w Indiach. Koszt dla jednej osoby to około 100 tysięcy złotych. W marcu Marlena i Piotr poddali się zabiegom.
Po przeszczepie przestały sztywnieć mi nogi.
No, mamy tyle szczęścia, że syn nie musi już lecieć, że jest dobrze, że może się cieszyć życiem i pragnę tego, żeby córka się czuła jeszcze lepiej i wierzę w to.
Liczą każdy grosz i każdą złotówkę, zbierają nakrętki, organizują aukcje charytatywne. Na wyjazd do Indii Marlena musi uzbierać jeszcze 50 tysięcy złotych.
Ciężko. Jest mało wpłat.
Podejmują się już przeszczepu komórek w Polsce, ale niestety nie przy tym schorzeniu. Może i w przyszłości.
W Polsce lekarze są bezradni. Takim pacjentom zalecana jest intensywna rehabilitacja. Problem w tym, że nie jest ona refundowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Zdania na temat przeszczepu komórek macierzystych są podzielone, ale jedno jest pewne. Bez zabiegów w Indiach Marlena nie miała najmniejszych szans, by samodzielnie dotrzeć tu, na Górę Szybowcową. Jelenia Góra, Dorota Kaczor.
Do zobaczenia o 21:00.